Człowiek, który przestał udawać. Jest taki moment, który przychodzi do niektórych mężczyzn. Zazwyczaj cicho, zazwyczaj bez ostrzeżenia. Nie ma w nim dramatyzmu. Nie ma pioruna, żadnego objawienia, które by ich zwaliło z nóg. To prostsze. Pewnego dnia siedzi w pokoju pełnym ludzi, słuchając rozmów, które słyszał już tysiące razy, i coś w nim po prostu przestaje reagować. Śmiech brzmi pusto. Historie wydają się wyuczone. Wszyscy grają, a on nagle to widzi. Wszystko. Maski, scenariusze, desperacką potrzebę bycia lubianym. A kiedy już to zobaczy, nie może tego odzobaczyć. Tu zaczyna się nasza historia. Od mężczyzny, który się przebudził. Nie ogłasza tego. Nie publikuje o tym w mediach społecznościowych, ani nie mówi znajomym, że przeżywa jakieś duchowe przebudzenie. Po prostu zaczyna się wycofywać. Nie z gniewu czy osądu, ale dlatego, że coś fundamentalnego się w nim zmieniło. Rzeczy, które kiedyś miały znaczenie, gry o status, plotki, ciągła potrzeba uznania, już go nie pociągają. Na początku ludzie tego nie zauważają. Nadal pojawia się na spotkaniach. Nadal się uśmiecha i kiwa głową. Ale jeśli się uważnie przyjrzysz, zobaczysz różnicę. Jest obecny, ale już nie uczestniczy w przedstawieniu. Nie próbuje już nikogo pozyskać. Nie dobiera słów, by zyskać aprobatę. Po prostu jest, szczery i nieskrępowany. A ta drobna zmiana zmienia wszystko. Jego przyjaciele zaczynają to wyczuwać, zanim w ogóle to zrozumieją. Rozmowy, które kiedyś płynęły gładko, teraz napotykają dziwne pauzy. Nie wypełnia już ciszy pogawędkami. Nie śmieje się z nieśmiesznych żartów. Nie zgadza się tylko po to, by zachować pokój. I ludzie to zauważają. Mogą nic nie mówić, ale czują brak czegoś, do czego zdążyli się przyzwyczaić. Jego potrzebę ich obecności. Bo oto prawda o większości ludzkich relacji. Opiera się na niewypowiedzianej umowie. Ty zatwierdzasz moje wybory. Ja zatwierdzam twoje. Sprawiasz, że czuję się dobrze sam ze sobą, a ja odwdzięczę się tym samym. Będziemy unikać trudnych pytań. Zadbamy o komfort. To wymiana i działa tak długo, jak wszyscy będą handlować. Ale on przestał handlować. A kiedy jedna osoba przestaje, cały system to odczuwa. Niektórzy go za to podziwiają. Widzą w nim teraz coś solidnego, coś ugruntowanego. Inni uważają to za niepokojące. Pytają, czy wszystko w porządku. Mówią, że się zmienił. Zastanawiają się, czy jest przygnębiony, zły, czy przechodzi przez coś. Tak naprawdę mają na myśli to, że nie jest już łatwy do kontrolowania. Nie odzwierciedla już tego, co chcą widzieć. Stał się nieprzewidywalny i to ich niepokoi.
Co ciekawe, nie próbuje nikogo wprawić w zakłopotanie. Nie buntuje się, ani nie składa jakichś wielkich deklaracji. Po prostu przestał udawać. A przestrzeń, która się tworzy, ten cichy dystans między tym, kim był, a tym, kim się staje, to właśnie tam dokonuje się prawdziwa transformacja. Zaczyna spędzać więcej czasu w samotności. Nie dlatego, że nienawidzi ludzi, ale dlatego, że większość interakcji wydaje mu się teraz wyczerpująca. Tyle energii wkłada się w zachowywanie pozorów, w odgrywanie emocji, których się nie czuje, w dawanie otuchy, gdy nie wierzy się w to, co się mówi. Kiedyś robił to wszystko bez zastanowienia. Teraz nie potrafi. To wydaje się nieuczciwe, a nieuczciwość odbiera się jako przemoc wobec samego siebie. Dlatego wybiera samotność. I właśnie w tym momencie większość ludzi go źle rozumie. Widzą samotnego mężczyznę i zakładają, że jest samotny. Widzą kogoś, kto przestał gonić za tym, za czym gonią wszyscy inni i myślą, że się poddał. Ale się mylą. On się nie poddał. Znalazł coś, czego większość ludzi szuka całe życie. Spokój z samym sobą. W ciszy, z dala od hałasu i oczekiwań, odkrywa, kim naprawdę jest. Nie tą wersją siebie, którą odgrywa dla innych. Nie tym, który mówi tak, kiedy myśli nie. Nie tym, który kurczy się, by inni czuli się komfortowo. Po prostu sobą, surowym i prawdziwym. I po raz pierwszy od lat, a może i w ogóle to wystarczy. Ten rodzaj samotności nie jest pusty. Jest pełen. Pełen jasności, prawdy, dziwnego rodzaju wolności, która wynika z braku potrzeby zewnętrznego potwierdzenia. Siedzi sam ze sobą w ciszy, od której ucieka większość ludzi i to, co tam znajduje, to nie ciemność, to spokój. Spokój, którym nie trzeba się dzielić, tłumaczyć, ani usprawiedliwiać. Oczywiście to tylko pogłębia dystans między nim a światem. Jego dawne przyjaźnie zaczynają blaknąć. Nie z powodu kłótni czy zdrad, ale dlatego, że fundament, na którym były zbudowane, już nie istnieje. Zdaje sobie teraz sprawę, że wiele z tych relacji utrzymywało się dzięki wspólnym pretensjom, rutynowym nawykom, wzajemnemu wzmacnianiu wygodnych kłamstw. Kiedy przestał w tym uczestniczyć, więzi same osłabły. Nie obwinia nikogo. Rozumie, dlaczego ludzie kurczowo trzymają się tego, co wydaje się znajome. Życie jest niepewne i przerażające, a wspólne iluzje sprawiają, że wydaje się mniej. Ale nie może już w nim uczestniczyć. Nie będzie udawał, że interesują go rzeczy, które nie mają znaczenia. Nie będzie angażował się w rozmowy mające na celu unikanie prawdziwych więzi. Nie zamieni głębi na komfort. I tak większość ludzi od niego odchodzi.
Nie rozumieją go już. Mówią, że stał się zbyt poważny, zbyt cichy, zbyt inny. Chodzi im o to, że już nie gra w tę grę. A jeśli nie grasz, nie jesteś częścią drużyny. Ale oto, czego nie dostrzegają. Tracąc te powierzchowne więzi, stworzył przestrzeń dla czegoś głębszego, prawdziwej przyjaźni. Nie tej opartej na wygodzie czy przyzwyczajeniu, ale takiej zbudowanej na wzajemnym uznaniu. Dwoje ludzi, którzy się nie potrzebują, ale i tak idą obok siebie. Bez oczekiwań, bez występów, tylko obecność. Takie więzi są rzadkie. Większość ludzi przeżywa całe życie, nie doświadczając żadnej z nich. Ale dla niego jedna prawdziwa więź jest warta więcej niż sto powierzchownych. Ponieważ prawdziwa więź nie wymaga od niego bycia mniejszym. Nie wymaga ukrywania swojej prawdy. Po prostu go widzi i mówi: ja też cię widzę. Paradoks polega na tym. Im bardziej się budzi, tym cichsze staje się jego życie. Im wyraźniej widzi, tym mniej ludzi zostaje. Nie dlatego, że ich odpycha, ale dlatego, że jasność umysłu jest destrukcyjna. Ujawnia wszystkie małe kłamstewka, które ludzie sobie wmawiają, żeby poczuć się bezpiecznie. A większość ludzi nie jest gotowa się z tym zmierzyć. Dlatego trzymają się na dystans. Nazywają go dystansującym. Mówią, że się zmienił. I mają rację. Zmienił się. Przestał szukać aprobaty. Przestał potrzebować zrozumienia. Przestał oceniać swoją wartość na podstawie tego, ile miejsca zajmuje w życiu innych ludzi. Z zewnątrz może się wydawać, że coś stracił, ale w głębi duszy zna prawdę. Zyskał wszystko. Odnalazł siebie. I to ja nie potrzebuję, żeby świat się obudził, żeby poczuć się w pełni. Nie potrzebuję zgody, żeby poczuć się jasno. Nie potrzebuję potwierdzenia, żeby wiedzieć, kim jest. Są chwile, późno w nocy, kiedy to czuję. Tęsknotę. Nie za tłumami, imprezami czy niekończącymi się rozmowami, ale za kimś przebudzonym. Kimś, kto przeszedł tę samą drogę, kto przejrzał te same iluzje, kto nie potrzebuje, żeby on grał, udawał lub był kimś innym niż jest. Takie spotkania są rzadkie. Nie da się ich wymusić. Nie da się ich zaplanować. Dzieje się, kiedy się dzieje, albo nie. I nauczył się z tym żyć. Wolałby kroczyć samotnie w prawdzie, niż być otoczonym przez ludzi żyjących w wygodnych kłamstwach. To jest ostateczna ewolucja. Nie interpretuje już odległości jako czegoś złego. Widzi to takim, jakim jest. Naturalny wynik autentyczności w świecie, który preferuje wydajność.
Podczas gdy inni otaczają się hałasem, aby uniknąć własnych myśli, on nauczył się siedzieć w bezruchu. Podczas gdy wielu pragnie zwrócić na siebie uwagę, on porusza się po świecie, nie chcąc być zauważanym. Ludzie często pytają go, czy jest samotny, jeśli chce, żeby było inaczej, jeśli żałuje ścieżki, którą wybrał. A odpowiedź jest zawsze taka sama. Nie, ponieważ samotność nie jest brakiem ludzi. To brak połączenia z samym sobą. I nigdy nie był bardziej połączony. Teraz chodzi sam, ale nie jako obcy. Nie jako ktoś zagubiony, załamany lub uciekający. Kroczy samotnie, jak człowiek spokojny. Człowieka, który zna cenę prawdy i zdecydował, że warto ją płacić. Człowieka, który przestał udawać i odkrył, że to, co prawdziwe, jest zawsze lepsze od tego, co wygodne. W świecie, który wciąż śni, nie śpi. I to robi różnicę. Niektórzy nigdy go nie zrozumieją. Zobaczą jego samotność i nazwą ją smutkiem. Zobaczą jego szczerość i nazwą ją arogancją. Zobaczą jego spokój i uznają go za pustkę. Ale nauczył się ich nie poprawiać. Ponieważ wyjaśnienie wymagałoby od nich zobaczenia tego, co on widzi. A większość ludzi nie jest na to gotowa. Dlatego pozwala im myśleć, co myślą. Pozwala im interpretować swoje milczenie tak, jak tego potrzebują. Ponieważ nie żyje już dla ich zrozumienia. Żyje dla własnej prawdy. I w tej prawdzie, w tej cichej, szczerej przestrzeni, gdzie kończy się występ, a zaczyna obecność, znalazł coś, czego większość ludzi szuka przez całe życie. Wolność. Nie ten rodzaj wolności, który wynika z braku obowiązków lub ucieczki w odległe miejsce, ale taki, który wynika z tego, że nie jesteś już więźniem tego, co myślą inni. Taki, który mówi: jestem, jaki jestem. I to wystarczy. To jest jego historia. Człowiek, który przestał udawać. Człowiek, który wybrał prawdę zamiast wygody. Jasność ponad połączenie. I samotność zamiast wydajności. Nie wybrał łatwej ścieżki, ale wybrał swoją drogę. I w końcu tylko to się liczy. Chodzi sam, ale on chodzi wolny. A w świecie pełnym ludzi wciąż uwięzionych w performansie, wciąż szukających potwierdzenia, wciąż bojących się własnego milczenia, ta wolność jest najrzadszym darem ze wszystkich. Tłum będzie się przemieszczał. Będą dalej grać w swoje gry, nosić maski i handlować walidacją jak walutą. I będzie patrzył z daleka, nie osądzając, ale ze zrozumieniem, bo on też tam kiedyś był. Wie, jak to jest potrzebować aprobaty, bać się samotności, mylić hałas z więzią, ale teraz jest po drugiej stronie. I stąd wszystko wygląda inaczej. Jaśniejsze, prostsze, bardziej prawdziwy.
A jeśli to czytasz, jeśli te słowa rezonują gdzieś głęboko w tobie, być może też zaczynasz się budzić. Być może zaczynasz widzieć występ takim, jakim jest. Może czujesz tę potrzebę samotności, tę potrzebę czegoś bardziej realnego niż to, co oferuje świat. Jeśli to ty, wiedz o tym. Ścieżka staje się cichsza, ale nie pusta. Tracisz tłum, ale odnajdujesz siebie. I ten handel, choć trudny, jest warty podjęcia. Ponieważ życie przeżywane w prawdzie, nawet jeśli prowadzone w samotności, zawsze będzie bogatsze niż życie przeżywane na przedstawieniach. Niezależnie od tego, jak bardzo będzie tłoczno. Więc idź swoją ścieżką. Zaufaj swojemu przebudzeniu. I pamiętajcie, bycie samotnym w prawdzie nigdy nie jest tym samym, co bycie samotnym w tłumie. Jednym z nich jest wolność. Drugi to po prostu inny rodzaj więzienia. Wybór, jak zawsze, należy do ciebie.